Nie myśl źle. Nie mów źle, zacznij nowe w nowym roku. Nawet nie myśl, że bezczynność ci pomoże. Jeśli siebie nie weźmiesz w swe krzepkie ręce, najskrytszym marzeniom nie dotrzymasz kroku. Zwycięży niewiara i marazm wszechwładny. Znów zabraknie odpowiedzi, dlaczego? Jesteś najlepszy, uwierz w końcu wreszcie. Bo inaczej, z marzeń ogołoci cię każdy. Już nowy rok na przyszłość plany snuje. Zaczyna szansę dawać wszystkim równo. Bardzo ciężko uwierzyć jest w siebie. Chociaż w sercu każdy wielkie uczucia czuje. Nie myśl źle, bo skusisz hienę złych mocy. Przyjdą po radości, zabiorą ostatnią nadzieję. Nie pozwól jej zabrać, bo znaczy tak wiele. Choć dręczą cię w myślach nieprzespane noce. Nowy rok, on szansę kolejną znów daje. W siebie.